Spędzałbyś czas, gdybyś dowiedział się dzisiaj, wokół tego organizuj swoje życie?
Here's another great question.
Jeszcze jedno bardzo dobre pytanie.
Imagine that you had a magic wand.
Wyobraź sobie, że masz magiczną różdżkę.
And you could wave this magic wand and you could do anything that you wanted.
I możesz poruszyć tą magiczną różdżkę i osiągnąć to, co chcesz.
What have you always wanted to do but been afraid to attempt?
Co zawsze obiecałeś sobie zrobić, ale bałeś się spróbować?
What have you always been afraid to attempt?
Czego zawsze bałeś się spróbować?
Write down three things that you would love to do but you've been afraid to try.
Zapisz trzy rzeczy, które zawsze chciałeś zrobić, ale bałeś się spróbować.
My wife had a friend, another woman, who she brought to this seminar.
Moja żona zaprosiła kiedyś swoją przyjaciółkę na takie seminarium.
And this woman was very fearful.
Was very?
Fearful, afraid.
I ona się bardzo obawiała.
She didn't, she was afraid to change jobs, even though she didn't like her job.
Mimo że nie lubiła swojej pracy, obawiała się zmienić pracę.
She was shy and fearful with other people.
Była nieśmiała i bojaźliwa w kontaktach z innymi ludźmi.
But one great fear she had was a fear of heights.
A najbardziej obawiała się wysokości, lęk wysokości.
And so the biggest fear she could think of was parachuting out of an airplane.
Najgorszą rzeczą, jaką mogła sobie wyobrazić, był skok na spadochronie.
So after this seminar, she decided she was going to overcome that fear.
I po seminarium zdecydowała, że pokona ten strach.
She was going to learn how to jump out of an airplane.
I miała nauczyć się, jak wyskakiwać z samolotu.
So she went to a company and she took lessons.
A więc zapisała się na kurs.
And she learned how to jump and how to let go of the parachute.
Nauczyła się, jak skakać ze spadochronem.
And then she went up to three thousand meters
Następnie wzniosła się samolotem na trzy tysiące metrów i wyskoczyła z samolotu.
and she jumped out of the airplane. She said it was the most frightening thing she ever did in her life.
Powiedziała, że to była najbardziej przerażająca rzecz, jaką kiedykolwiek zrobiła w życiu.
But because she was prepared, she pulled the cord.
Ale ponieważ była wyszkolona, pociągnęła linkę,
The parachute opened,
spadochron się otworzył
and she floated down to earth.
i wylądowała na ziemi.
And her fear was gone forever.
I od tego czasu już nigdy tego lęku nie doświadczyła.
But not only that, her other fears were gone as well.
Nie tylko to, inne jej lęki także znikły.
She quit her job.
Zmieniła pracę.
She became more confident in her relationships.
Nabrała większej pewności siebie w relacjach z innymi ludźmi.
She started a new business.
Rozpoczęła nową firmę.
She wasn't afraid anymore.
Już się niczego nie obawiała.
You see, the main reason why we hold back is because of fear.
Bardzo często jesteśmy powstrzymywani z powodu lęków i obaw.
The, this question asks, if you had no fears at all, what would you want to do with your life?
Gdybyś się niczego nie obawiał, co byś zrobił w swoim życiu?
And maybe that's what you should be doing with your life right now.
I być może to jest ta rzecz, którą powinieneś robić teraz w swoim życiu.
Now, number, question number eleven.
Pytanie jedenaste.
What sort of work or activity gives you your greatest feeling of importance?
Jakiego, jakiego rodzaju praca, jakie działanie daje ci największe poczucie znaczenia?
What sort of work or activity makes you the happiest?
Jakiego rodzaju praca, jakiego rodzaju działanie sprawia, że czujesz się najbardziej szczęśliwy?
You enjoy doing it and you feel happy when you're doing it.
Lubisz to robić i czujesz się szczęśliwy, kiedy to robisz.
Write them down.
Zapisz to.
Now, this is another way of asking, what are your special talents and abilities?
To jest inny sposób zapytania się o twoje szczególne umiejętności i talenty.
Each person is put on this earth to do something special with their life.
Każda osoba żyje na ziemi po to, żeby zrobić ze swoim życiem coś szczególnego.
And you can often tell your special talents and abilities by what you enjoy doing more than anything else.
I często można stwierdzić, na czym polega ta specjalna umiejętność, twój szczególny talent, orientując się, co najbardziej ktoś lubi robić.
I told you before that what you do between the age of seven and fourteen is a good indicator of what you should be doing as an adult.
Powiedziałem wcześniej, że to, co lubiłeś robić w wieku między siedem a czternaście lat, często jest dobrym wskazaniem na to, co cię naprawdę interesuje, co powinieneś robić.
There was a man in my seminar who told me an interesting story.
Był pewien człowiek kiedyś na moim seminarium, który opowiedział mi ciekawą historię.
He said when he was a little boy, he loved airplanes.
Powiedział, że kiedy był małym chłopcem, to kochał samoloty.
Uh, excuse me. <laughs> Excuse me. <laughs> ah.
Na zdrowie.
He, he had books about airplanes.
Miał wiele książek na temat samolotów.
He made model airplanes.
Zbudował modele samolotów.
He had posters with airplanes.
Miał plakaty z samolotami.
He loved to go out and watch airplanes taking off and landing.
Lubił być na lotnisku, patrzeć, jak samoloty startują i lądują.
When he went to school, he studied airplanes and engineering.
Następnie studiował lotnictwo i nauki inżynierskie.
When he got out of school, he learned how to fly a plane.
Następnie zrobił kurs pilotażu
And he began to design airplanes.
i zaczął projektować samoloty.
He said he was now thirty-five years old.
Miał trzydzieści pięć lat.
He was a multimillionaire.
Był multimilionerem.
He uh, designed airplanes for large companies.
Projektował samoloty dla dużych firm.
He had an airplane leasing company.
Miał firmę zajmującą się wynajmowaniem samolotów.
He had an airline repair, airplane repair company.
Miał firmę zajmującą się naprawami i konserwacją samolotów.
And he said he never worked in his life.
I mówi, że nigdy nie pracował w życiu.
All he did was be around airplanes all his life.
Całe życie starał się, żeby być blisko samolotów.
Because he had the courage to follow what it is that he most enjoyed doing.
Tylko miał tę odwagę, żeby iść w tym kierunku, co go najbardziej pociągało.
So again, ask yourself,
A więc znów zadaj sobie to pytanie.
if you had all the money you needed, what sort of work would you love to do?
Gdybyś miał wszystkie potrzebne pieniądze, jaką pracę byś wykonywał?
Now, here's the magic wand again.
To jest ta magiczna różdżka.
This next question says, what one great thing would you dare to dream if you knew you could not fail?
Następne pytanie, dwunaste. O jakiej wielkiej rzeczy ośmieliłbyś się marzyć, gdybyś wiedział, że na pewno nie poniesiesz porażki?
If we could wave a magic wand and you could be guaranteed of achieving any goal, big or small, what one goal would you love to achieve?
Gdybyś dzięki magicznej różdżce miał możliwość zagwarantowania, że na pewno nie poniesiesz porażki, to jaki jeden cel, duży czy mały, chciałbyś zrealizować?
If you were guaranteed of success,
Jeśli miałbyś gwarancję sukcesu.
write it down.
Zapisz to.
One of the best goal-setting exercises I have ever discovered.
A teraz najlepsze ćwiczenie, jeżeli chodzi o ustalanie celów, jakie kiedykolwiek odkryłem.
I have taught it all over the world,
Prowadziłem kursy na całym świecie
and it can change your life.
i mówiłem, że może to zmienić twoje życie.
And I call it the ten goal method.
Jest to metoda dziesięciu celów.
So what I'm going to ask you to do is I'm going to ask you to write down ten goals that you would like to accomplish in the next year.
Poproszę was teraz o napisanie dziesięciu celów, które chcielibyście zrealizować w ciągu najbliższego roku.
One-year goals are the most powerful because you can see them.
To są cele, które najłatwiej jest zrealizować, cele jednoroczne, dlatego że widzimy te cele.
Now, you may have a one-week goal or a one-month goal or a six-month goal.
Możemy mieć też cele jednotygodniowe, jednomiesięczne albo sześciomiesięczne.
But I want you to write down ten goals you'd like to achieve in the next twelve months.
Ale chciałbym, żebyście napisali sobie dziesięć celów, które zrealizujecie w ciągu najbliższych dwunastu miesięcy.
Now, there's a special way that you write these goals. Please do not start.
Ale proszę, jeszcze nie zaczynajcie. Powiem wam, jak macie napisać te cele.
Listen.
Słuchajcie.
First of all, you write them in the present tense as though they are already a reality.
Po pierwsze, napiszcie je w czasie teraźniejszym, tak jak gdyby one się już wydarzyły.
You do not say, I will earn this amount of money. You say, I earn this amount of money.
Nie pisz, będę zarabiać tyle i tyle, tylko napisz, zarabiam tyle i tyle.
And you always write by this date.
I zawsze napisz do tego i tego dnia, podaj termin.
You can say, I double my income by January thirty-first, two thousand eleven.
Powiedz, e, podwoję swój dochód do trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące jedenastego.
Whenever you state a goal in the present tense, your subconscious mind works twenty-four hours a day to bring it into your reality.
Jeżeli formułujesz swój cel w czasie teraźniejszym, wtedy twoja podświadomość przez dwadzieścia cztery godziny na dobę pracuje nad realizacją tego celu.
The second key is to make it positive.
Drugi, druga zasada polega na tym, żeby cele formułować w sposób pozytywny.
Your subconscious mind can only accept a positive command.
Dlatego, że do podświadomości docierają tylko polecenia, które są wydawane w formie pozytywnej.
So you would not say, I uh, will lose weight.
A więc nie pisz, yy, stracę tyle i tyle kilo na wadze.
Instead, you say, I weigh this number of kilos by this time.
Napisz raczej, ważę tyle i tyle kilogramów do tego i tego dnia.
You would not say, I will quit smoking. You say, I am a non-smoker.
Nie pisz, rzucę palenie, przestanę palić, tylko nie palę.
And third, you begin every goal for the rest of your life with the word I.
I od tej pory, zapisując dowolny cel w swoim życiu, formułuj go w pierwszej osobie.
Because only you can say I with regard to yourself.
Ponieważ tylko ty możesz formułować w pierwszej osobie to, co dotyczy ciebie.
And you always follow the word I with an action verb.
I po, zaczynaj zdanie od czasownika.
So I earn, I achieve, I acquire,
Zarabiam, osiągam, nabywam, kupuję,
I, I drive such and such a car.
jeżdżę takim i takim samochodem,
I buy such and such a house.
kupuję taki i taki dom,
I travel to such and such a place.
podróżuję do takich i takich miejsc.
So it's I with an action verb, and you end with a date.
A więc zaczynaj od czasownika w pierwszej osobie, a następnie kończ podając datę.
And these goals go straight from your conscious mind to your subconscious mind.
I te cele trafiają z twojej świadomości do twojej podświadomości.
And your subconscious mind works on these goals twenty-four hours a day.
I podświadomość pracuje nad realizacją tych celów dwadzieścia cztery godziny na dobę.
And you will be amazed at what will happen.
I będziesz zadziwiony tym, co się wydarzy.
So please begin and write down ten goals.
A więc proszę, w ten sposób zapiszcie teraz dziesięć celów.
You must write a minimum of ten goals,
Minimum dziesięć celów musisz zapisać.
or you cannot go for lunch.
Albo nie dostaniesz obiadu.
Please stop.
Już koniec?
Congratulations.
Gratuluję.
What you have just done is something that most people have never done in their entire lives.
Zrobiliście coś, czego większość ludzi nie robi nigdy w swoim życiu.
If you've not done this before, this is not an easy exercise.
Jeżeli nie robiłeś tego wcześniej, to wcale nie jest to proste ćwiczenie.
People say, oh, I have all kinds of goals.
A ludzie mówią, o, mam najróżniejsze cele.
I say, okay, here's a piece of paper, write them down.
I ja wtedy mówię, masz kartkę papieru, napisz je.
And they stare at the piece of paper.
I oni wpatrują się w tę kartkę
And, and, and maybe they write two or three goals.
i może potrafią napisać dwa albo trzy cele.
And then they can't, they can't think.
A potem już nie wiedzą, co pisać dalej.
So writing down ten goals puts you in the top three percent of adults in the world today.
Jeżeli masz zapisane swoje cele, to tym samym znajdujesz się w górnych trzech procentach dorosłych ludzi, którzy to kiedykolwiek zrobili w życiu.
Now, if all you did was one thing,
Jeżeli zrobiłeś